Elzbieta Starostecka od lat była symbolem elegancji i niezwykłego talentu, aktorką filmową i teatralną, której głos i obecność na scenie zapisały się w historii polskiej kultury. Jednak w ostatnim czasie na horyzoncie jej życia pojawił się cień, o którym coraz częściej mówi się w mediach. Włodzimierz Korcz, mąż i jednocześnie artystyczny partner Elżbiety, postanowił przerwać milczenie i opowiedzieć o trudnych chwilach, z jakimi mierzy się ich rodzina. Jego słowa, choć pełne miłości i troski, zdradzają, że stan zdrowia artystki od dłuższego czasu budzi niepokój. Coraz częściej pojawiają się wzmianki o jej zmęczeniu, chwilach dezorientacji i wycofaniu z życia publicznego. Dla wielu fanów, którzy pamiętają jej olśniewające występy i niepowtarzalny uśmiech, wiadomość ta była jak grom z jasnego nieba. Choć Korcz nie zdradził wszystkich szczegółów, przyznał, że choroba, z którą zmaga się jego żona, wymaga ogromnej siły, cierpliwości i wsparcia. Z jego relacji wyłania się obraz kobiety, która mimo trudności wciąż zachowuje spokój i klasę, nie tracąc ducha ani woli walki. Wśród bliskich Elżbiety panuje nadzieja, że stan jej zdrowia ustabilizuje się, choć symptomy, o których wspominał Korcz, sugerują coś poważniejszego niż zwykłe przemęczenie. Widzowie, którzy od lat śledzą jej karierę, z niepokojem i czułością czekają na kolejne informacje, próbując zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się z ich ukochaną aktorką. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami o Elżbiecie Starosteckiej i innych wybitnych postaciach polskiej sceny, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Twoje wsparcie pozwala nam przekazywać historie, które poruszają serca. Elzbieta Starostecka od pewnego czasu zmaga się z chorobą, która powoli, lecz nieubłaganie odbiera jej dawną energię i blask. Lekarze zdiagnozowali u niej postępującą chorobę neurologiczną, która wpływa zarówno na funkcjonowanie ciała, jak i umysłu. Pierwsze objawy pojawiły się niepozornie. Lekkie problemy z równowagą, zapominanie drobnych szczegółów, niepewność w ruchach, które wcześniej były pełne gracji i lekkości. Z czasem jednak symptomy zaczęły się nasilać, zmieniając codzienne życie aktorki w cichą walkę o zachowanie godności i samodzielności. Włodzimierz Korcz, zawsze u jej boku, obserwował te zmiany z bólem w oczach. Początkowo wierzył, że to tylko przemęczenie, efekt wieloletniej pracy i intensywnych emocji. Jednak kiedy Elżbieta zaczęła mieć trudności z zapamiętywaniem prostych czynności, a w jej głosie coraz częściej pojawiała się niepewność, stało się jasne, że to coś poważniejszego.
Diagnoza, choroba neurodegeneracyjna, spadła na rodzinę jak ciężar, który trudno unieść, lecz oboje postanowili nie poddawać się. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania. Czasem są to drobiazgi, jak próba przypomnienia sobie słów piosenki, którą śpiewała setki razy, a czasem chwile, gdy nie potrafi odnaleźć się w znajomych wnętrzach domu. Jej dłonie, kiedyś tak pewne w geście, drżą delikatnie, gdy próbuje podnieść filiżankę herbaty. Mimo to Elżbieta zachowuje niezwykły spokój, jakby w jej wnętrzu wciąż tlił się płomień artystki, która wie, że każdy gest, nawet ten najdrobniejszy, może być wyrazem siły. Włodzimierz nie opuszcza jej ani na chwilę. Towarzyszy jej w porannych spacerach po ogrodzie, pomaga przy prostych czynnościach, a kiedy zmęczenie odbiera jej siły, po prostu trzyma ją za rękę, jakby chciał przekazać jej część własnej energii. W ich domu panuje cisza przeplatana ciepłem i czułością, ale też napięciem, które trudno ukryć. Dni, w których Elżbieta ma gorsze samopoczucie, niosą ze sobą smutek, a zarazem niezwykłe chwile bliskości, kiedy każde spojrzenie ma znaczenie. Choroba wpływa nie tylko na ciało, lecz również na psychikę. Elżbieta czasem milknie na długie chwile, patrząc przez okno, jakby szukała wspomnień, które gdzieś uciekają. W innych momentach staje się bardziej emocjonalna, wzrusza się drobiazgami, jakby każdy dźwięk, zapach i dotyk były wspomnieniem dawnego życia. Dla bliskich to trudne, ale też niezwykle wzruszające, bo widzą w niej nie tylko chorobę, lecz przede wszystkim człowieka pełnego ciepła i delikatności. Mimo bólu i niepokoju wokół Elżbiety nie brakuje miłości. Przyjaciele z teatru i środowiska artystycznego regularnie odwiedzają ją, przynosząc kwiaty, wspomnienia i muzykę, która wciąż wywołuje uśmiech na jej twarzy. Każde spotkanie jest dla niej jak promień słońca, przypomnienie, że była i pozostaje częścią świata, który ją kocha i pamięta. Wieczorami, gdy dom pogrąża się w ciszy, Włodzimierz siada przy pianinie i gra melodie, które kiedyś razem wykonywali. Elżbieta słucha w skupieniu, czasem nuci cicho, czasem tylko uśmiecha się lekko, jakby przenosiła się w inny czas. To chwile pełne nostalgii, ale też wdzięczności, bo mimo choroby, mimo ograniczeń, wciąż potrafią być razem. W ich historii nie ma dramatycznych gestów ani głośnych słów. Jest za to codzienna czułość i zrozumienie. Choroba, choć trudna, stała się dla nich lekcją pokory i miłości. Dla fanów Elżbiety to także przypomnienie, że za blaskiem sceny kryją się ludzie z krwi i kości, którzy przeżywają swoje ciche bitwy, często w milczeniu. Elzbieta Starostecka pozostaje symbolem siły i elegancji, kobiety, która nawet w obliczu choroby zachowuje niezwykłą godność.
Jej historia porusza serca, bo pokazuje prawdę o kruchości życia i o tym, jak wielką moc ma miłość w najtrudniejszych chwilach. Kiedy Elżbieta Starostecka po raz pierwszy usłyszała diagnozę, świat wokół niej jakby na chwilę przestał istnieć. Słowa lekarza brzmiały jak echo, które trudno było zrozumieć i przyjąć. Do tej pory czuła się silna, aktywna, pełna planów. Miała wrażenie, że to pomyłka, że to tylko chwilowe osłabienie, które minie. Jednak kolejne badania potwierdziły wszystko. Wtedy pojawił się strach, głęboki, niemal paraliżujący. Przez pierwsze dni milczała, zamykała się w sobie, spędzała godziny w ciszy, patrząc w okno na ogród, który od lat był jej miejscem spokoju. Włodzimierz próbował ją pocieszać, ale każde słowo wydawało się niewystarczające wobec rzeczywistości, która właśnie się przed nimi otworzyła. Elżbieta, zawsze tak silna i pełna wdzięku, nagle poczuła się krucha jak porcelana. Zmagała się z poczuciem bezradności, nie wiedziała, jak spojrzeć w przyszłość, w której ciało mogło ją zawieść. Nocami nie mogła zasnąć, wspominała lata kariery, ludzi, których spotkała, emocje, które dawała publiczności. Myślała o scenie, o światłach, o muzyce, która zawsze była częścią jej życia. Bała się, że już nigdy nie wróci do tego świata w takim samym wymiarze. Z czasem wiadomość o jej chorobie zaczęła docierać do opinii publicznej. Najpierw ciche szepty, potem coraz więcej pytań, aż w końcu informacja pojawiła się w mediach. Dla wielu fanów była to wiadomość trudna do przyjęcia. Elżbieta Starostecka, ikona urody, gracji i talentu, chora. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy. Ludzie pisali o swojej wdzięczności, o wspomnieniach związanych z jej filmami, o tym, jak wiele im dała przez lata. Do jej domu zaczęły napływać listy i kartki z całej Polski. Niektóre zawierały tylko kilka słów. Jesteśmy z panią, proszę się nie poddawać. Inne były długimi wyznaniami miłości i wsparcia. Wielu fanów, szczególnie tych starszych, wspominało czasy, gdy po raz pierwszy zobaczyli ją na ekranie. Dla nich Elżbieta była nie tylko artystką, ale kimś bliskim, kimś, kto przez dekady towarzyszył im w życiu. Reakcja publiczności była ogromna i wzruszająca. Włodzimierz Korcz przyznał, że nie spodziewał się takiego odzewu. W trudnych chwilach te gesty dodawały im sił. Elżbieta, choć początkowo unikała rozmów o chorobie, zaczęła czytać te listy, jeden po drugim. Niektóre sprawiały, że łzy same napływały do oczu, inne wywoływały uśmiech. Zrozumiała wtedy, że jej życie artystyczne miało głęboki sens, że dotknęła serc tysięcy ludzi.
Jej historia poruszyła całe pokolenia. Stała się symbolem odwagi i nadziei, dowodem, że nawet w obliczu choroby można zachować światło w oczach. Publiczność, która przez lata oklaskiwała jej rolę, teraz oklaskiwała jej postawę, cichą, pełną godności, wzruszającą w swojej prostocie. W życiu Elżbiety Starosteckiej choroba nie była końcem, ale początkiem nowego etapu. Etapu, w którym siła ducha, wsparcie bliskich i miłość fanów stały się najważniejszym lekarstwem. W miarę jak wieść o chorobie Elżbiety Starosteckiej rozchodziła się w mediach, reakcje fanów przybierały coraz bardziej wymiar społeczny. Portale internetowe wypełniły się relacjami o codziennych zmaganiach aktorki, a komentarze pod artykułami i postami społecznościowymi stały się przestrzenią pełną ciepła i wsparcia. Wielu fanów dzieliło się osobistymi historiami, w których twórczość Elżbiety odgrywała kluczową rolę, przypominając, jak głęboko wpłynęła na ich życie. To wzajemne oddziaływanie między cierpieniem a wsparciem, między smutkiem a wdzięcznością tworzyło nową narrację o kobiecie, której osobowość i talent przewyższały ograniczenia fizyczne. Bliscy Elżbiety zauważyli, że kontakt z fanami i przyjaciółmi przynosi jej ulgę, choć nie eliminuje codziennych trudności. Każde spotkanie telefoniczne, każda wiadomość z serdecznym słowem podtrzymywała jej morale i pozwalała na chwilę oderwania się od niepokojów. W domowej rutynie wprowadzono system małych rytuałów, poranne ćwiczenia oddechowe, wspólne spacery w ogrodzie, krótkie sesje śpiewu i muzyki, które nie tylko wzmacniały ciało, ale też dawały ukojenie psychiczne. Włodzimierz Korcz pilnował, aby każdy dzień miał choćby drobny element normalności, pozwalający zachować poczucie kontroli nad codziennym życiem. Choroba wpływała również na interakcje społeczne. Elżbieta, przyzwyczajona do intensywnego życia zawodowego, musiała ograniczyć kontakty, co początkowo wywoływało frustrację i poczucie izolacji. Z czasem jednak nauczyła się czerpać radość z krótkich, ale autentycznych spotkań. Każde słowo wsparcia od przyjaciół, każda wizyta artystycznego środowiska była dla niej źródłem siły. Nawet krótka rozmowa o sztuce, wspomnienia z prób teatralnych czy komentarz o dawnych nagraniach muzycznych sprawiały, że choroba ustępowała na chwilę miejsca poczuciu przynależności i sensu. W miarę upływu czasu symptomy choroby stały się bardziej wyraźne. Drżenie rąk nasilało się, a niekiedy pojawiały się problemy z koordynacją ruchową. Włodzimierz i rodzina musieli dostosować dom do jej potrzeb.
Pojawiły się uchwyty w łazience, zmieniono ustawienie mebli, tak aby Elżbieta mogła swobodnie poruszać się po mieszkaniu. Każda zmiana była wprowadzana z szacunkiem dla jej komfortu i niezależności. Pomimo ograniczeń fizycznych, aktorka starała się utrzymać rytuały związane z pracą twórczą. Czytała scenariusze, uczestniczyła w rozmowach o nowych projektach i nagraniach, choć czasem zdalnie, przy pomocy telefonu i komputera. Psychicznie choroba pozostawała ogromnym wyzwaniem. Elżbieta doświadczała chwil przygnębienia, gdy trudności codziennej funkcjonalności przypominały jej o ograniczeniach. Jednak jej charakter, wrodzona wrażliwość i wsparcie najbliższych pozwalały przekształcić smutek w refleksję i twórczą energię. Często wspominała dawne role teatralne i filmowe, analizowała postacie, które grała, znajdując w tym rodzaj terapii i poczucia sprawczości. Fanów poruszało również zaangażowanie Włodzimierza Korcza, który publicznie mówił o sile miłości i wytrwałości w obliczu trudności. Jego relacje podkreślały, że choroba nie definiuje Elżbiety, a jedynie stawia nowe wyzwania, z którymi można się zmierzyć wspólnie. Dzięki temu narracja o aktorce stała się inspiracją, a nie jedynie informacją o cierpieniu, pokazując, że wsparcie, empatia i wspólnota mają realną moc w walce z chorobą. Publiczność, która przez lata obserwowała jej karierę, teraz śledziła jej codzienne zmagania z czułością i zainteresowaniem. Media i fani starali się przekazywać wsparcie w sposób delikatny, pełen szacunku, unikając sensacyjności, co pozwalało Elżbiecie zachować prywatność, a jednocześnie czuć, że nie jest sama w tej trudnej walce. W ten sposób choroba stała się także platformą pokazania empatii i społecznej solidarności wobec artystki, której życie i twórczość pozostawiły trwały ślad w sercach widzów. Elzbieta Starostecka od początku swojej kariery artystycznej wyróżniała się niezwykłą wszechstronnością i talentem, który obejmował zarówno teatr, film, jak i muzykę. Już w 1964 roku zadebiutowała na dużym ekranie w filmie Wanda Jakubowska – Koniec naszego świata, a kolejne lata przyniosły jej coraz bardziej znaczące role, które kształtowały jej pozycję w polskim przemyśle filmowym. Początkowo pełniła funkcje drugoplanowe, występując w takich produkcjach jak Lalka Wojciecha Jerzego Hasa czy Piekło i niebo Stanisława Różewicza, jednak prawdziwy przełom nastąpił wraz z rolą w Rzeczpospolita Babska Hieronima Przybyła. Ta rola otworzyła jej drzwi do większych projektów i uznania w środowisku artystycznym. W 1973 roku Starostecka pojawiła się w serialu telewizyjnym Czarne chmury.
A 2 lata później zagrała główną rolę w Noce i Dnie Jerzego Antczaka, zarówno w wersji filmowej, jak i telewizyjnej, uznając tę postać za jedną z najważniejszych w swojej karierze. Kolejnym znaczącym osiągnięciem była rola Stefci Rudeckiej w Trędowatej, która przyniosła jej złotą nagrodę na lubuskim Lato Filmowym. W późniejszych latach pojawiła się w komedii kryminalnej Skradziona kolekcja 1979 oraz w serialach GDR Hotel Polanów i jego goście, gdzie wykreowała dojrzałą, pełną doświadczeń postać kobiety. Po okresie intensywnej aktywności filmowej w latach 1981-93 zdecydowała się na ograniczenie udziału w produkcjach filmowych, by powrócić w 2023 roku w roli Eleonory w filmie Uwierz w Mikołaja. Równolegle rozwijała karierę muzyczną. Współpraca z Włodzimierzem Korczem zaowocowała albumem Kolędy, a wcześniej nagrała takie utwory jak Za rok, Mojego dwu czy Precz z mojego oczy do filmu Trędowata z tekstem Adama Mickiewicza. W albumie Piosenkiniejsze Panów Starostecka wykonała 4 utwory, które podkreślały jej wszechstronność wokalną i zdolność do interpretacji zarówno lirycznych, jak i dramatycznych kompozycji. Teatralna kariera Starosteckiej była równie imponująca. Po ukończeniu z wyróżnieniem Wydziału Aktorskiego Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej im. Leona Schillera w Łodzi zadebiutowała na scenie Teatru Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu w 1965 roku, a następnie przez 6 lat rozwijała swój warsztat w Teatrze Nowym w Łodzi, gdzie występowała w takich sztukach jak Śluby Panieńskie czy Prometeusz Jerzego Andrzejewskiego. W 1972 roku przeniosła się do Teatru Rozmaitości w Warszawie, a od 1980 roku związana była z Teatrem Ateneum, gdzie grała do 2008 roku, ostatni raz na scenie pojawiając się w Przyszedł pan inspektor Johna Boyntona Priestleya w 2003 roku. Jej dorobek obejmuje również ponad 20 występów w teatrze, telewizji, w tym udział w nagraniu musicalu Ekspedycja Tapatati Marty Tomaszewskiej w 1981 roku. W ciągu swojej kariery zdobyła liczne wyróżnienia, w tym Srebrny Pazur, Nagrodę Publiczności 1976, Złotą Nagrodę za rolę w Trędowatej 1977, Nagrodę Prezesa Polskiego Radia i Telewizji za wybitną współpracę artystyczną 1979, tytuł wybitnego działacza kultury 1988 oraz w 2013 roku Nagrodę Niezłomnej Bohaterki Polskiego Kina i srebrny medal Gloria Artis.
W 2025 roku otrzymała Złotego Anioła podczas Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Bella Tofi Fest w Toruniu, potwierdzając trwałą pozycję w historii polskiej sztuki. Każdy etap jej kariery był naznaczony dbałością o autentyczność i emocjonalną głębię kreowanych postaci. Zarówno na scenie teatralnej, w filmie, jak i w muzyce Starostecka pozostawała artystką pełną pasji i zaangażowania, której talent i obecność budziły podziw krytyków i publiczności. Jej wszechstronność oraz konsekwentne podejście do sztuki sprawiły, że stała się ikoną polskiej kultury, inspirując kolejne pokolenia aktorów i wokalistów. W obliczu choroby, którą obecnie zmaga się Elżbieta Starostecka, jej dorobek artystyczny i wkład w kulturę stają się dodatkowym źródłem siły. Publiczność, przyjaciele i współpracownicy wyrażają głęboką wdzięczność i wsparcie, a każdy gest uznania przypomina, że jej życie i twórczość pozostawiają trwały ślad w sercach wielu ludzi. Historia Starosteckiej pokazuje, że talent, determinacja i pasja potrafią przetrwać nawet w obliczu największych wyzwań. Chciałabym serdecznie podziękować każdemu z Was, drodzy widzowie, którzy poświęciliście swój czas, aby obejrzeć nasze materiały i być częścią tej wyjątkowej podróży po życiu i twórczości Elżbiety Starosteckiej. Wasza obecność, komentarze, polubienia i udostępnienia są dla nas niezwykle cenne i dodają nam sił do dalszej pracy. Każde kliknięcie w lubię to, każdy komentarz pełen wsparcia, każdy udział w dyskusji o jej twórczości, o jej muzyce, filmach i rolach teatralnych pokazuje, jak wiele znaczy dla Was historia tej niezwykłej artystki. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, serdecznie zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Subskrypcja to nie tylko gest wsparcia, to również możliwość bycia na bieżąco z każdą historią, z każdą opowieścią o artystach, których życie i twórczość inspirują i poruszają. Każdy klik w przycisk subskrybuj jest dla nas motywacją do dalszego działania i rozwijania treści, które są dla Was wartościowe. Chcemy również podziękować wszystkim, którzy dzięki subskrypcji, udostępnieniom i komentarzom pozwalają nam dotrzeć do nowych widzów. Dzięki Wam nasza społeczność rośnie, a treści stają się bardziej wartościowe i pełne. Każdy z Was, kto włącza nasz kanał, ogląda materiały od początku do końca, dzieli się nimi z innymi, buduje razem z nami przestrzeń pełną wiedzy, emocji i pasji do kultury. Niech ten kanał stanie się miejscem, gdzie każdy może poczuć bliskość sztuki, poznać życie wyjątkowych ludzi takich jak Elżbieta Starostecka, a także dzielić się własnymi refleksjami i doświadczeniami.
Wasze wsparcie jest dla nas nieocenione, a każdy subskrybent staje się częścią tej niezwykłej podróży. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z wszystkimi historiami, które przygotowujemy. Każdy nowy materiał to kolejna okazja do poznania niezwykłych ludzi, ich talentów i życia, które wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Dziękujemy, że jesteście z nami i że razem możemy celebrować życie i twórczość Elżbiety Starosteckiej oraz innych wyjątkowych artystów.